Witam inżynierów od łopaty.
O, jest Rychu.
Dzień dobry, panie Ryszardzie.
No, cześć prezesy. Dzisiaj bierzemy się za tynkowanie tego garażu. Ty młody powynoś wszystkie graty, a Heniek z Ryśkiem zagruntujcie te ściany.
Dobrze, szefie, już się robi.
No to działajcie, ja skoczę do budowlanego po materiał.
E, chłopaki, wstawać, bo gospodarz idzie.
Co? Akurat teraz, gdy właśnie zainstalowała mi się najnowsza gra?
A na cholerę tu on. Kręci się tylko i dupę cały czas zawraca, kiedy to skończymy.
A dziwi się, jak już tydzień czasu siedzim w tym garażu i jak nie było nic zrobione, tak nie jest.
Dobry pany, jak robota idzie?
A, bardzo dobrze, o, szykujemy ściany pod tynki, bo pajęczyn tyle jak cholera.
Pany, już od tygodnia pod te tynki szykujecie i tak jak nic nie było zrobione, tak nie jest. Ja tam się może na tynkach nie znam, ale z tego co widzę, to tutaj robota w ogóle nic nie zrobiona.
Panie, trzydzieści lat robię przy tynkach i wiem, że przed tynkowaniem trzeba porządnie pędzlem zagruntować i swoje musi kurwa czekać.
Rysiek stary fachowiec, zna się na rzeczy.
To prawda, takiego fachowca jak pan Ryszard to ze świecą szukać.
A, no to chyba, że taka sprawa, to ja tam się nie znam. W takim razie, panowie, nie pośpieszam i zróbcie tak, żeby było na lata.
Tak będzie tynk się trzymał, że prędzej ściana się zawali, niż ten tynk odpadnie.
Z pana porządna firma.
A ja, nie to co ta firma z Kalisza,
A co to za firma?
co kurwa bierze zaliczkę i cisza.
To ja już będę szedł, tylko jeszcze wam powiem, żebyś to uważały na takie babkę, co tu chodzi, bo stara, ale za chłopami to aż piszy.
Aż tak?
Panie, stare, a jurne to takie, już pięciu chłopów pochowała.
Oj, my też znamy takie baby.
To dobrze się składa, bo akurat mamy dla tej pani kawalera do wzięcia.
Spadaj, Rysiek.
Co się, Heniek, boisz? Na starej piczy młody chuj się ćwiczy.
Dzień dobry panu.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Oj, jakie ładne kawalery. Wszystkie po ślubie?
Eee, nie wszyscy. Ja tylko mam babę, a tych dwóch pięknych kawalerów do wzięcia.
Czyli rozumiem, że pan jest wolny?
Eee.
Wolny, wolny. I to nawet nigdy w życiu baby nie miał, więc kurwa wypuszczony.
Oj, panie, ale ja bym chciała, żeby pan mnie posmarał tymi dwoma sztachetami, co pan ma z przodu.
Co pani opowiada? W takim wieku jeszcze jest ochota na takie zabawy?
Może i stara, ale jak wszystko sprawne, to się używa.
Oj, no nie wiem.
Eee, Heniek bojący.
No już dobrze, może być i sam masaż. Dobrze zapłacę.
Zapłaci pani? A ile?
Dzisiaj akurat był u mnie listonosz, także pół renty mogę dać.
Całe rentę pani dajesz i będzie taki masażyk, że jak wymasuję, to... A?
Oj, no już dobrze, ale mam jeden warunek.
No, jaki?
Podczas masażu będzie pan w stroju kowboja.
No już dobra, niech będzie.
Dobra, w takim razie ja idę i zapraszam do piwnicy, bo tam mam pokój.
No i tak się kurwa robi interesy. Uczta się od mistrza.
Panie Ryszardzie, pan to jednak ma smykałkę do interesu.
Haha, a jak? Dobra, idę póki szefa nie ma. No ubrałem ten strój kowboja, co mi pani dała. I co teraz?
Widzisz pan tak krzesło? Siadaj pan na nie i udawaj, że pan jeździsz na koniu.
Co? Ja się umawiałem na masaż, a nie na jakieś głupoty.
Ja płacę, ja wymagam.
No już dobra, dobra. Kurwa, bije babce w dekiel na stare lata.
Żwawiej trochę, tak o, jechał.
O, wio.
A teraz podniosę spódnicę do góry i pan mnie calutko wycałuje.
Co kurwa? Jeszcze mam całować?
No jak pan chcesz, ale w takim razie nic z renty.
Dobra, czekaj pani, nie chowaj tych pieniędzy. Da się zrobić.
To to, panie Ryszardzie, niech pan zabiera się do roboty. A teraz niech pan całuje troszeczkę wyżej.
Wyżej.
A panie Ryszardzie, panie Ryszardzie.
No, panie Ryszardzie, jeszcze nikt mnie tak w życiu nie wycałował.
Dobra, dobra. Kasa.
Proszę, należy się panu.
Do widzenia.
No to opowiadaj, Rysiek, jak tam było?
A idź. Nie dość, że kurwa musiałem ubrać strój kowboja, to jeszcze kazała mi usiąść na krzesło i krzesło ujeżdżać, tak jakbym jechał na koniu. A na sam koniec kurwa jeszcze kazała, żeby ją całą wycałować, od stóp do głów.
O kurde, no to ładnie.
Do tej pory jak pomyślę o tym całowaniu, to mnie na żygi bierze. Ale kurwa ani słowa nikomu, bo jak się o tym dowie moja perełeczka, to mnie kurwa puści z torbami.
Panie, a co pan robi w mojej skórze i kapeluszu?
Ta babka mi przyniosła, żebym przymierzył, bo podobno do wyrzucenia.
A, a no to dobrze, bo już myślałem, że znalazła kolejnego chytrego barana, co za pieniądze z renty to ją całą wycałuje. A ta nie dość, że to stary się moczy, to jeszcze i myć się nie chce. Raz w tygodniu się myje i to tylko w sobotę.
W sobotę? Ty, Heniek, a jaki my dzień dzisiaj mamy?
No jak to jaki? Piątek.
I daje pan jej tak całą rentę, żeby przewaliła na głupoty?
A gdzie? Jak się o tym dowiedziałem, to od razu dogadałem się z listonoszem i teraz daję jej jakieś sztuczne pieniądze, a kasiorę ja biorę. A ona tymi sztucznymi pieniądzami płaci tym kurwa naiwniakom.
No to ładne jaja.
Kurwa mać, to żem nazarabiał.